Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mati Gaming. Zapraszam was już na 18. spotkanie z gry Indiana Jones i Wielki Krąg, gdzie będziemy już właśnie przechodzić już właśnie misję pod tytułem W ogień, którą już początkowo zaczęliśmy właśnie pod koniec 17 odcinka właśnie z gry Indiana Jones i Wielki Krąg, gdzie właśnie skończyliśmy już wtedy misję, ukończyliśmy właśnie Trudna Spinaczka, dokładnie tak. Także oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, dzwoneczkiem i łapką w górę pod tym już 18 spotkaniem właśnie z gry Indiana Jones i Wielki Krąg, bo idziemy po 1500 subskrypcji, widzowie. Dokładnie tak. No i jeśli chcecie już 19 właśnie odcinek z gry Indiana Jones i Wielki Krąg, no to jedna łapka w górę pod tym 18 odcinkiem właśnie z gry Indiana Jones i Wielki Krąg. No i macie 19 odcinek na moim kanale z tej serii. Dokładnie tak, może być więcej łapek w górę, zależy to od was, widzowie. Dokładnie tak. Także rozpoczynamy już to nasze 18 spotkanie z gry Indiana Jones i Wielki Krąg i życzę miłego oglądania. No to ruszamy, moi drodzy, kontynuuj. Indy gotowy na przygodę? Dobra. Jesteśmy tutaj. Teraz musimy iść do góry. Się dostać.
Chyba widzę wyjście.
Dobra, idziemy do Giny. Dokładnie, misja w ogień, tak. Wydostań się z budynku. Musimy się wydostać z budynku.
Wokół nas toczy się bitwa. Gdzie jesteśmy?
Ciekawe gdzie.
Szanghaj!
W Szanghaju?
A to jest japoński samolot wojenny.
Szanghaj, Chiny, Azja Wschodnia.
Dalej, skacz! Mio Dio! Bardzo, bardzo źle.
No.
Tak myślisz?
O nie, zginąłem. Najgorzej. Musimy uważać. Nie zginę znowu. Ostrożnie. Dobra. Idziemy za Giną. Pomału.
Dokąd idziemy, John?
Właśnie ciekawe gdzie.
Musimy wynieść się z ulicy!
John!
Nie wychylaj się!
Ciekawe właśnie, musimy uciekać.
Musimy się stąd wynosić, Jones!
Poczekajcie, widzowie, tylko ogarnę.
Tak bez zwiedzania?
Dobra, jedziemy dalej. Dobra, jesteśmy tu. Oj, spadliśmy na dół. Najgorzej.
Zobaczcie, jak ray tracing fajnie tu działa, widzicie, jak fajnie się odbijają.
Europa jest jak beczka prochu. Jeśli ten konflikt się rozprzestrzeni, może podpalić cały świat.
Skupmy się na nieumieraniu.
Dokładnie tak. Zgadza się. Gdzie mamy iść?
Napisałam artykuł o japońskiej inwazji na Chiny. Nigdy nie sądziłam, że tego doświadczę.
Cóż, jeśli uda nam się stąd uciec, to napiszesz kolejny artykuł.
Dobra, to uciekamy. Otworzyć. Otwarły się drzwi.
Patrz!
Mamy wodę, ale czy ona żyje? Ej, możemy w niej pływać. Jak najbardziej. Dobra. Idziemy tam. Chyba musimy iść tam, nie? Tak mi się wydaje.
Dlaczego musiałeś to zrobić?
Dokąd teraz?
Chyba czeka nas wspinaczka. Nie oddadzą miasta bez walki.
Dokładnie tak. Znajdź drogę ucieczki. Się musimy tu dostać, nie? Tak, do góry, no. Dokładnie tak. Do góry. Teraz do góry znowu.
Próbujemy znaleźć wyjście.
Chwila! Spójrz na to.
Dobra.
Potrafię tym latać.
Okej.
Potrafisz?
Wiem, że to szalony pomysł, ale masz jakiś inny?
Nie odpowiedziałaś.
Muszę sprawdzić, czy silnik działa.
Dobrze, chyba mamy plan.
Znajdź drogę ucieczki.
Co to jest?
Mapa Szanghaju. Czyli jesteśmy w Szanghaju teraz. Czyli w Chinach. Dostań się do samolotu, tylko jak? Mamy wpaść do wody? Dobra, żyjemy.
I tak miałem się umyć.
Dobra, fajne to jest właśnie, że zdjęcia robisz różne tutaj i...
Wszędzie Zniszczenia.
Dokładnie tak. Dostać do samolotu, tylko jak mam się dostać do niego?
Szybciej!
Tutaj? Dobra, musimy płynąć. Bo tak się nie dostaniemy, nie, co ty? Nie za nic, nie ma szans. Dobra, musimy do góry chyba iść, no. Tak mi się wydaje, ale sam pewności nie mam, widzowie, jak mam tam iść, nie? Muszę sam pomyśleć. No, nie jest takie łatwe. Dobra.
Przynajmniej jeden z moich studentów to przeczyta.
Dostań się do samolotu, tylko jak mam się do niego dostać? Właśnie. No tam jest Gina, dobra, do Giny musimy iść, okej. Dobra. Okej. Pójdziemy do Giny. Dobra, tu się.
Zdarza mi się.
Dobra.
Możemy przeskoczyć tam!
Właśnie tak.
Ruszajmy dalej!
Dokładnie tak, tędy.
Musimy dostać się na drugą stronę!
To nie takie łatwe! Za mną!
Damy radę. Damy radę, a jak? Jak nie my, to kto, nie? Dokładnie tak.
Jones!
Spadłem na dół, najgorzej. Znowu Indy spadł gdzieś.
Wszystko dobrze?
Jestem cały! Znajdę drogę na górę.
Uważaj! Wszystko dobrze, Jones?
W życiu się tak nie bawiłem!
Dobra, do góry. Musimy się spiąć. Teraz
Udało ci się.
Wynośmy się stąd.
do góry. Dobra, mamy samolot nasz.
Dobra, Gina, zobacz, czy to urządzenie w ogóle działa.
Si, grazie Dio. Działa! Ale musimy go naprostować, by móc wystartować.
W porządku. Postaram się unieść ogon samolotu. Gotowe! Gina, Gina, do góry!
Próbuję! Nie chcę, żebyś umarł!
Lecimy.
Ja też nie!
Lecimy do góry. Udało się. Teraz mamy scenkę przerywnikową. Kolejną. Co tu się dzieje, ale to bitwa.
Chyba nam się udało.
Chyba zapeszyłaś.
Uuu, będziemy walczyć?
Coś mi mówi, że oni nie są nastawieni przyjaźnie.
Będziemy walczyć? Ale fajnie, samolotami.
Co się stało?
Wow.
A, mają nas!
Dostał. Dobra. To nie zginąć.
Leć prosto, bo nie mogę strzelać!
Dobrze!
Nie, nie! Musisz lecieć zygzakiem, żeby nas nie trafiali!
Zdecyduj się w końcu!
Dostał. Leży. Dobra, niszczymy ten samolot. O nie, zginąłem, najgorzej, zabił mnie.
Chyba zapeszyłaś.
Od nowa.
I co się stało?
A, mają nas!
Od nowa. Dobra, dostał. Znowu nie przegrać. Ciężko się tak gram, powiem.
Leć prosto, bo nie mogę strzelać!
Dobrze!
Nie, nie! Musisz lecieć zygzakiem, żeby nas nie trafiali!
Dobra, leży.
Zdecyduj się w końcu!
Muszę się skupić. Nie mogę dołożyć.
No nie, zginąłem znowu. Musimy uważać przez ostatni.
Chyba zapeszyłaś. Coś mi mówi, że oni nie są nastawieni przyjaźnie.
Musimy skupić się, jak strzelamy, nie? Żeby nie zginąć. No ładuj to Indii. No nie.
I co się stało?
A, mają nas. Leć prosto, bo nie mogę strzelać!
Dobrze.
Nie, nie! Musisz lecieć zygzakiem, żeby nas nie trafiali!
Zdecyduj się w końcu.
Dobra, dostał. Kolejny. Na celowniku.
Chyba ich zgubiliśmy.
O, dzięki Bogu.
No chyba nie.
Nieważne!
Dostał.
Lao Che się nie ucieszy!
Ojej.
Kto?
Stary znajomy!
Może przedstawisz mnie, skoro tu jesteśmy?
Najgorzej.
Dobry pomysł! Umówmy się na kawę.
Gdzie lecimy? No nie.
Tracimy wysokość!
Zdobędę nowy samolot! Nie rozbij się!
W porządku. Co ty robisz, Jones? Czyś ty oszalał?
Nie rób gwałtownych manewrów! Zejdź mi z drogi, kolego!
Japoński pilot.
Gina!
Jones!
Chodź!
Próbuję!
Dobra, pomożemy Ginie. Ogień, ukończ w ogień. Ukończyliśmy tą misję właśnie.
Zdobycie osiągnięcia na Steamie właśnie, z tym związane. Ogień. Damy kolejną scenkę przerywnikową.
Pomóż mi to zamknąć!
Z Indii i Giną, którzy uciekają właśnie z Szanghaju.
Jesteś ranna. Proszę.
Dziękuję. Wciąż nie rozumiem, jak ten kamień zdołał przenieść nas na drugi koniec świata.
Jedyne co wiem to to, że nikt nie może ich ponownie użyć.
Jak brzmi twoja hipoteza?
Pomyśl tylko. Użyli ich naziści i skończyli na szczycie góry, a my skończyliśmy w strefie działań wojennych, ledwie unikając ostrzału. Widziałem już, co się dzieje, gdy ludzie igrają z takimi mocami.
No, bardzo ciekawe to jest Indii.
To się nie kończy dobrze.
Nie.
Słuchaj, mogę wysadzić cię w najbliższym porcie. Może znajdziesz statek do Włoch czy...
Nigdzie się nie wybieram, Jones.
W porządku.
Gdzie pozostałe kamienie?
Cóż, najbliższe miejsce na Wielkim Kręgu to Sukhothai.
Ciekawe.
Głęboko w dżungli Syjamu.
Ale co jeśli Voss ma już ten kamień?
Niemożliwe. Żaden z artefaktów z watykańskiego skarbca nie pochodził z Sukhothai. Musi tam być.
No konie tak.
W takim razie na co czekamy?
Przy okazji nieźle sobie radzisz za sterami.
Tak.
Nie wiesz może przypadkiem, jak się lata tą maszyną?
Słucham?
Nieważne. Po prostu mogą się pojawić małe problemy przy lądowaniu.
Damy radę. I lecimy, moi drodzy. Właśnie z Szanghaju do dżungli. Sukhothai. Dokładnie tak. Lecimy cały czas. Sukhothai.
Siadamy.
Pogadajmy z tubylcami.
Tak, ale musimy zdobyć ich zaufanie. Ludzie raczej nie są zadowoleni z tego, że kręci się tu tylu faszystów.
Konam z głodu. Mam tylko to. Chcesz trochę?
Tak, poproszę.
O, hej, mały. <laughs> Chyba bardziej tego potrzebujesz. Podróżowanie nocą przez dżunglę Syjamu nie jest najmądrzejsze.
To mi wygląda na hotel.
Dokładnie tak.
Załatwię nam pokoje.
W porządku. Hej, tylko nie wychylaj się.
Tak.
Kotek.
Powiedz, mały, mają tam telefon? Zadzwonię do Markusa.
O, kotek był. No moi drodzy, jesteśmy teraz już na dżungli właśnie Sukhothai. Mamy zadzwonić do kogo? Do Markusa. Kłopoty w raju. Myślę, że tu będziemy jeszcze pogramy trochę i kończyć odcinek będziemy. Idziemy tu. Hotel w Hamsuk Saksit.
Dzień dobry.
Sorry.
Montaż. Rozmawiamy z Giną.
Tam jest telefon.
Dobrze, dzięki.
Witamy w Syjamie.
Dziękuję.
Jest telefon, no. Dzwonimy do Markusa. Kolejna scenka przerywnikowa.
Tak, centrala, chciałbym zamówić połączenie międzynarodowe.
Halo!
Markus, znalazłeś stronę?
Tak, miałeś rację, Indiana. Istnieją legendy o zaginionym ziguracie w dżungli Sukhothai. Podobno jest to nawiedzone miejsce, unikane przez Khmerów. Ale legendy są niepewne.
Musisz być zajęty. Wrócę później.
Nawet jeśli zigurat istnieje, to nikt nie wie gdzie.
Tak, tego się spodziewałem. Słuchaj, ja...
Recepcja jest pusta. Jak twój przyjaciel?
Kto to? Poznałeś jakąś damę?
Co? Nie, oczywiście, że nie. Markus, daj spokój. Użyj dzwonka.
Próbowałam.
Jeszcze raz. Jesteś tam, Markus?
Indiana, muszę ci coś powiedzieć.
O co chodzi?
Kierownictwo uczelni postanowili cię zwolnić.
Chwilę. Chcą mnie zwolnić?
Mówiłem ci, że przez wyjazd w połowie semestru będziesz miał kłopoty.
Zaraz! Słuchaj, Markus. Nie mogę wrócić. Jestem zajęty. I... Możesz przestać?
O nie.
Gdzie są kamienie?
O nie, Lokus.
Witaj, Lokus. Dlaczego nie zapytasz Vossa? To on zabrał je z Watykanu, nie ja.
Ostatnia szansa, by odejść. Życie jest cenne, nawet twoje.
Bardzo dziękuję. To wyjątkowo pomocne.
Czy to groźba?
Życzliwość.
Jones! Co się stało? Jesteś biały jak ściana.
To nic.
Trochę mi to zajęło, ale wreszcie wynajęłam pokoje. Jones! Tu masz klucz do pokoju.
Dobra.
Dzięki.
Klucz do pokoju, klucz do pokoju.
Do zobaczenia rano.
Klucz do pokoju hotelowego numer 4. No idziemy. Idziemy spać i...
Chyba Gina. Dobranoc.
Byłem na tym uniwersytecie wiele razy.
W Indii co tu robimy? Mega tutaj dziko, nie? Bo to dżungla.
Jak nie kochać deszczu? On wszystko oczyszcza.
Gina, przykro mi z powodu Laury.
Nie wiem, co zrobię, gdy to wszystko się skończy. Nie mogę wrócić do dawnego życia. A co z tobą? Co zamierzasz zrobić?
Chyba zacznę szukać nowej pracy.
Masz rodzinę?
Ona...
Ona?
Nie wyszło nam. Byłem... Powiedziała, że byłem zbyt zajęty goniąc przeszłość. Nie dotrzymywałem obietnic. No wiesz, naprawianie werandy czy wspólne wyjścia.
Rozumiem, dlaczego odstraszasz kobiety. A co więcej, gdy się poznaliśmy, uznałam, że jesteś bezduszną hieną cmentarną.
Mówisz poważnie?
Tak,
No a co myślisz teraz?
myliłam się. Masz duszę.
Więc jestem tylko hieną.
Wszyscy mamy słabe strony.
Czyżby?
Dokładnie tak.
Co się wydarzyło?
Co się dzieje?
Musimy się zbierać!
Spotkamy się w holu!
Co się wydarzyło?
Szybciej!
Ci siete? Arrendetevi o apriremo il fuoco!
Nie podchodź! Zamierzają zaatakować hotel!
No moi drodzy, to koniec tego już właśnie 18 spotkania z gry Indiana Jones i Wielki Krąg, gdzie właśnie skończyliśmy misję <clears throat> o nazwie W ogniu, którą udało się nam właśnie skończyć i zaczęliśmy misję właśnie pod tytułem Kłopoty w Raju, gdzie jesteśmy właśnie w dżunglach Sukhothai. Dokładnie tak. I właśnie w 19 odcinku z gry Indiana Jones i Wielki Krąg, gdzie będziemy dalej właśnie tę misję przechodzić. Kłopoty w Raju, dokładnie tak. Także do widzenia, do zobaczenia na kolejnym spotkaniu właśnie z gry Indiana Jones i Wielki Krąg już 19. I trzymajcie się ciepło i pa pa. Dziękuję za oglądanie.
You left your perfume on the pillow and your whispers in the air. Got your